Witajcie, tutaj Kol, a to jest Overwatch i gramy sobie w Overwatcha w Halloweena, czyli w Halloweenowy patch. Zobaczymy, co oni tutaj dodali. Właśnie to mnie zachęciło, żeby wrócić do Overwatcha i właśnie po tych naprawach moich jeszcze go nie ustawiłem. Nowa rozróba, zemsta doktora Złoma Steina. Okej, spoko. 11 października do 1 listopada, czyli spóźniłem się trochę. Ale fajne, będą skórki, dobra. Ale coś chyba nie działa mi, rozdzielczość czy coś? Chyba tak. Coś nie działa. Kontynuuj! Zepsuło się. Dobra, robimy cięcie i wracam, jak to naprawię. Chciałem nagrać te wejście, ale zepsuł mi się ten. Zepsuło mi się, źle ustawione jest coś. No dobra, witajcie, już ponaprawiałem wszystko. Powinno być dobrze z nagrywaniem. Nie wiem jeszcze tylko, jak będzie z rozgrywką. Ale najpierw oczywiście... O! Mam skrzyneczkę. Otwórzmy cukierki. Dawaj cukierki! A, hajsik. O, jakiś ten... A, wiedźma. Portret gracza wiedźma. Czyli coś tam dodali, jakieś te portrety.
Gigi!
To już chyba miałem.
Nie kupuje się świniaka w worku.
Świniak w worku, a nie kot w worku? No dobra, czyli już mamy trzy typy skrzynek. Zobaczę jeszcze te skórki i zaczniemy grę. O! Ładna. Ładna skórka, taka trochę... No, w dobrym stylu. Chętnie bym ją pograł, tylko aha, brakuje mi troszeczkę tych pieniążków, żeby ją kupić. Jakieś, aha, nowe te są, dobra. Bastion. Bastion na Halloween dostał skórkę.
Wow, fanbot. Znaczy, to nie jest halloweenowa, ale nie wiedziałem, że po prostu dodali. Bo dawno nie grałem. Też ładna. Też ładna. Grobot. Ej, one są podobne. Taki nie jest zbyt fajny. Ale chętnie bym je podblokowywał. Czekajcie. Bo on i tak można go oglądać, tak? Ej, grobot, jak on wygląda? Nie wygląda jak grób. Tym bardziej. On mógłby się tak tutaj składać. To by było fajniejsze, jakby on się składał tutaj na naszych oczach. Nie tak przewijanie. Czekaj. A nie, wydawało mi się, że po prostu jest inaczej rozstawienie, ale to jest to samo. D.Va powinna dostać coś fajnego. O nic. Nic nie dostała D.Va, ale smutna D.Va jesteś chyba. Fara. Mara. Fara Mara. <laughs> Rymuje się. Ty, ale fajne efekty ma, kurde. Jest, ale wszystko 750 tych. Kosztuje i nie mam hajsu, żeby tym pograć. Musiałbym hajsu nabić. Żeby nabić hajsu, trzeba odblokować skrzynki. Genji. Genji nie dostał. Genji nie dostał stówki. Hanzo powinien dostać. A jest. Hanzo Demon. Ale słabo. Nie pasuje do Hanzo. Powinien być bardziej demoniczny. Efekty powinni mu dać, jak tamtym. Lucio nie dostał? Nie dostał. Łaska, myślę, że łaska powinna dostać. I jest. Wiedźma. Ty, pasuje. Elegancko.
McCree nie dostał. Mei. Mei nie ma żadnych skórek dodatkowych z eventów, a to słabo. Nawet z tego poprzedniego nie dostała. Fajnie, słabo. O! Wow! To mi się podoba. Ja chcę to! Muszę szybko zarobić sobie hajs, bo chcę koniecznie tą skórkę. To epickie te płomienie na twarzy. Smuga. Smuga zawsze coś dostaje. A tym razem nie. Tym razem nic nie dostała. Symetra. Wampirzyca. Taka czerwona, kurde. Fjornor. Nic. Trupia wdowa powinna na 100% coś dostać. Nie dostała nic. Pieprzu. O! Potwór. Ole! Epickie to są efekty. Czekaj. A dobra. Kurka Winstona. Winston nic nie dostaje. Zarya też nic. O! Pomalowali go tak. Chociaż całkiem ładnie wygląda Zenyatta. O, nawek jest. Spoko. Złomiarz, złomiarz. Czyli pewnie boss tu cały. Doktor Złommeister. Wow! Ale ma zarąbistą tą. Kółko ma fajne. A jak mi się włoski machają fajnie. Super. Dyniarz. <laughs> Pasuje. Pasuje do niego.
Ożywieniec. Uuu, epicko. Epicko wygląda. Czekajcie. Bo ja nie sprawdzałem pewnie... Właśnie. Aha, bronię nie sprawdzałem przy okazji. Co? A! O, to też można oglądać? To też jest kostium... Tego zmienia się? Pierw się nie zmieniało, fajnie. Fajnie, że dodają nowy ten, content. A niedługo będzie nowy bohater. <laughs> Co jest tego? Dobra. Co tu mamy? Bohaterowie Ana, Hanzo, McCree i żołnierz. Każdy bohater może wystąpić nie tylko raz. Ach, teraz. Wśród zamku. Nie znaleziono graczy. Dobra, zaczniemy od średniego poziomu, a potem będę to podkręcał. Zobaczymy, jak w dupę dostanę, to trochę obniżę. I zobaczymy, jak ten dźwięk.
Nasza opowieść zaczyna się w Adlersbrunn. Miejscowy władca zawezwał bohaterów, by pomogli mu obronić zamek przed szalonym doktorem Złomensteinem. Bezimienny żołnierz, stary wiarus zaprawiony w niezliczonych bojach.
Zaraz.
Nasza opowieść za chwilę się zacznie.
Jeśli dobrze zrozumiałem, to każdy bohater ma swój ten.
Sługi ożyły, a ich stwórca zaśmiał się upiornie. Dzisiejszej nocy miała się dopełnić zemsta doktora Złomensteina.
<laughs> To jest epickie. I czarno-białe. I słabe. Ale one są słabe.
Ze mną wojny nie zaczynaj.
Słabiutkie. Ale zobaczcie, mamy nawet ten pasek.
Chodźcie tu i się wyleczcie.
Okej. Skąd idą? Tamtąd.
Chodźcie tu, wyleczę was.
No kurde. Ale fajna zabawa.
Wszystkich nas to czeka.
To jest... Powinni więcej takich eventów robić, że z takimi misjami. To jest zarąbiste.
Chodźcie po pierwszą pomoc.
A ja mam przynajmniej celność sobie wypiszę.
Superzdolność gotowa.
Szok opona wypuszczona!
Wróg atakuje z lewej. Widzę was. Nasi wrogowie. Trzeba ich zabić, zanim się zbliżą. Wszystkich nas to czeka.
Masz, łap miksturę leczniczą.
Chodźcie tu i się wyleczcie.
Oni mnie nie atakują, ja jeszcze nie oberwałem ani razu.
Bohaterowie zadrżeli, gdy w ich pobliżu zjawiło się coś straszliwego. Żniwiarz idzie.
Nie! <laughs> Bez jaj.
Klątwa wiedźmy z dziczy uczyniła ze żniwiarza sługę posłusznego jej woli.
Chodźcie tu, wyleczcie.
Wzmocnienie alchemiczne działa.
Żołnierz zadał żniwiarzowi potężny cios z nadzieją, że będzie on tym ostatnim.
Nareszcie. Widzę was. Niezawodnie jak zawsze. Nasi wrogowie. Chodźcie po pierwszą pomoc.
No kurde, czemu wy giniecie, chłopaki? To jest taka zajebista rozgrywka, spokojna, bo sobie tylko strzelamy.
Żniwiarz to groźny przeciwnik. Nie wiem, czy sobie z nim poradzimy.
Zrobię wszystko, żebyśmy wrócili cali i zdrowi.
Tak właściwie nie ma wyzwania na tym poziomie, jak dla mnie. Chociaż tak słabo trafiam. Może to dlatego, że tą postać wybrałem, a inne mają taki niski ostrzał.
Szok opona doktora uderzyła we wrota i wybuchła, lecz twarde dębowe deski wytrzymały.
Chodźcie tu i się wyleczcie.
Ale
Tam przechodzą przez mury.
ten jak to? Komentarz, ten ponury to jest najlepszy w tym.
Z prawej idą, z prawej. Chodźcie tu, wyleczę.
Wizjer taktyczny gotowy do użycia. Macie tu klin. Co może kogoś doprowadzić do takiego szaleństwa?
Samotność i porażka.
Ziemia zadrżała, gdy objawiło się wielkie dzieło doktora Złomensteina.
<laughs>
Superzdolność dziecko ożywione przez doktora istoty napęczniało od straszliwej magii, która zmieniła ją w niszczycielskie monstrum. Drużyna, wyleczcie się tutaj.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Widzę was. Wrogowie niszczą cel. Monstrum było dosłownie najeżone strzałami, gdy łucznik w końcu powalił je na kolana.
Bestia, co to było do cholery?
Ten komentarz jest zarąbisty.
Chodźcie tu i się wyleczcie.
Wtem czas jakby się zatrzymał, gdy do bitwy dołączył sam doktor Złomenstein.
Pożałujecie, że doktora Jamisona Złomensteina!
No nie! A to są złomniki tak w ogóle.
Szaleństwo ogarnęło doktora bez reszty, a jego stwory ruszyły naprzód, aby wypełnić jego wolę zemsty. Ku przerażeniu bohaterów okazało się, że nie tak łatwo pokonać żniwiarza.
Widzę was. Doktor wrócił do swego stwórcy.
Żołnierz padł pod naporem potworów.
No nie.
Zginął śmiercią bohatera.
No. Jeszcze tylko nasza healerka się trzyma.
Bitwa trwa dalej. Pole biotyczne aktywne.
Czas wyrównać rachunki.
Wróg atakuje z lewej! Uwaga po prawej!
Mimo usilnych starań bohaterów, wrota były bliskie zniszczenia.
Ktoś odpalił piłę.
Się zabić.
Cienie zaczęły przybierać kształty i po chwili splotły się w postać żniwiarza.
Uwaga na żniwiarza! Chodźcie tu i się wyleczcie. Nadchodzą mostem.
Kula wystrzelona przez rewolwerowca trafiła żniwiarza i zabiła go na miejscu.
Trzeba ich zabić, zanim się zbliżą.
Lecz dla wyczerpanych i poranionych bohaterów bitwa jeszcze się nie skończyła.
Moi słudzy nigdy nie umierają.
No nie! <laughs> A to ci niespodzianka.
Doktor Złomenstein zawarł pakt z wiedźmą, która nie była gotowa zwolnić go z danej obietnicy.
Już prawie wyważyli wrota!
Dobra, wracam, wracam, wracam.
Żołnierz padł pod naporem potworów.
Nie.
Zginął śmiercią bohatera.
Przegramy to.
Bohaterowie walczyli dzielnie, lecz nie zdołali powstrzymać doktora Złomensteina i jego tworów. Zamek został zdobyty, obrońcy zabici, a Złomenstein dopełnił swej zemsty.
<laughs> Dobra, już, ale to jest epickie, ja to muszę powtórzyć.
Wybiło południe.
Ale zobaczcie, jak on wykosił wszystkich.
Nie można mnie
Dostaliśmy jedną gwiazdkę.
Uczcie się, młokosy.
A uczymy się, uczymy. Epickie. Epicka rozgrywka. Dobra, kończymy. Chociaż nie. Jeszcze raz zagramy. A co tam? Będzie dłuższy film, ale to jest... To mi się bardzo podoba taka. Jeszcze raz. Na średnim. Skopali mi tyłek trochę. Bo dawno nie gram. I no co? Ale to jest naprawdę epickie, kurde. Epicki event. Dobra. Niestety wyszukuje nam coś długo. Prawie już minutę. Więc pewnie nie ma graczy na moim poziomie zbytnio. Więc komentujcie, subskrybujcie. Zaraz będę nagrywał drugi filmik z tego. Jeszcze jedną tylko rozróbę, bo mi to się podoba. Bardzo fajny jest ten komentarz ich. Komentujcie, subskrybujcie i tak dalej. I dzięki za obejrzenie.
I zajrzyjcie kiedyś jeszcze na mój kanał.